Siemano ludzie, witam was w pierwszym od dawna odcinku z Petsimixa. Jakby się pytali, dlaczego nie nagrywałem, to po prostu ostatnio słaby content jest z tej gry. Lecz teraz miałem gemy, ogólnie kończę za chwilę z tą grą i będę grał w Happy Pet Game'a, jak wyjdzie na prawdopodobnie jeszcze w lipcu, z tego co wiem. Dlatego przygotowałem tutaj na dzisiaj aż dwadzieścia siedem jajec, a więc naprawdę będzie grubo. Mam nadzieję, że coś nam dropnie i nie przypadkiem mamy sześćdziesiąt dziewięć rzeczy w ekwipunku. Nie przypadkiem. Jest moja szczęśliwa liczba, ludzie. A więc zacznijmy skromnie od jednego Tiki Egga. O, mamy tu go. Lecimy dur z Tiki Eggiem. Bum. Oczywiście dropnął mam Luaucel. Czyli oczywiście najlepszy pet. Nie pytajcie, co tak jedzie za oknem, jak to słyszycie, bo nieważne. I okej. Drugi jak, na razie spokojnie. Luaucel, wow. <laughs> No po mistrzowsku. Po mistrzowsku zaczynamy. Po mistrzowsku. <laughs> Ja nienawidzę czegoś takiego, ale okej. O, lak, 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 lak. Wiem, że to nic nie daje tak okrutnie, ale uuu, Luaucat. Huge Luaucat, oczywiście. <laughs> Marzenie. Okej, na rozruszenie będziemy otwierać jeden, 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 trzy i jeden, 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 trzy. trzy. Więc lecimy z tym koksem. Pum, pum, pum. Oczywiście tyle huge, że głowa boli. Oczywiście tyle huge, że głowa boli. Więc o, tu ktoś otwiera i laka mu tam dam, może mu coś dropnie. W przeciwieństwie ode mnie. Star Sailor, Shark, no to tak idzie. Tak pechowo też trochę. Okej. Lecimy dalej z Tiki Eggiem i... Wow! Rainbow Luaucel! Wow! Ale szczęście mam. Ale to już coś oznacza, to już coś oznacza. <laughs> Nie, nie kupię twoich haceków. Wow! Golden Luau Cat! Ale czekaj, był Golden, był Rainbow, był Normal, Shiny Luau Huge Cat. Wow! Nie, to na pewno tak będzie. Musi tak być. Poczekajcie chwilę, widzowie. Nie mogę wytrzymać. Łeb mnie boli. Wytyfy. Dobra, mniejsza o to. Kontynuujemy opening. Trzy. Nie wiem, czy dobrze liczyłem. Wywalone, ale otwórzmy te trzy. I bum! Cristiano Ronaldo to był... Nie no, żartowałem. Szanuję każdego zawodnika. Robimy wojnę w komentarzach. Messi czy Ronaldo.
Ach, robimy wojnę, muszę to źle skończyć. Już myślałem, już myślałem, że dropi, bo już się długo kręcił. Ale nie. Nie, nie dzisiaj. Może dzisiaj, może nie dzisiaj. No ale mówię wam, pety. Ach, piękne. Jak dla mnie drop jeden z lepszych, nie? Epic jeden Rainbow. Puuu, znowu Luausa. No niezbyt dobrze. No ale jest. O, dwieście pięćdziesiąt quest pointów. Jeszcze... Nie gadaj. Nie gadaj. Nie gadaj. O, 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 kurde, luau, huge luau! Ja pierdzielę, huge luau dropi. Co się dzieje? Co się dzieje? Co tu się stało? Co tu się stało? Co tu się stało? Co tu się stało, widzowie? Huge luau, cat nam dropnął. <laughs> Co się stało? Ja pierdzielę. Wypierdzielajcie mi z tymi trade'ami. Na Friends mogę jeszcze dać. Ale co się stało? Co tu, jak ludzie szaleją? Piszemy na czacie Pogu! Jo, ale kurde, respekt widzowie, opłaca się otwierać tiki egi. Pogu! Huhu. No i kurde, lecimy dur. No i widzicie, to jest szczęście, to się nazywa to. To jest taka pała, że ku... Nie, nie, nie. To, to ja od dzisiaj lubię openingi robię. Od dzisiaj. No i kurde, może mam jakieś tekstury zbagowane, ale ten dropnął mi się i tyle. Mm, drugiego dropimy. <laughs> Z dwunastu jajec. dwadzieścia... Jest... Ilu jajec? Z piętnastu jajec dropnąłem. Huge'a. Co się dzieje? Ty. To jest niemożliwe. Dosłownie miałem pięć procent szans na huge'a. Wy, ty, fy. Dobra. Oddaję. Te jajka oddają. Już może misję zrobię, ja już jestem spełniony. Ja wydałem na te jajka jakieś siedemdziesiąt bene. A zarobiłem jakieś sto trzydzieści. Co się stało? Co się stało? Dobra, trzy otwieramy. Lecimy, lecimy, lecimy. To co się stało? To było piękne. Od, tak oddało. No dobra, skupmy się może na tych sześciu jajkach. Raczej z nich nic nie dropnie, nie ukrywam. Raczej, no. Ale jakby dropnął drugi huge, to nie wiem, nie widzowie, nie wiem, nie wiem co się stanie. Ale daję wam goblina, jak dropnie drugi huge chyba, nie wiem. Zobaczymy. Jakby dropnął drugi huge, to ja bym, to, to ja bym tego goblina tak szczerze mówiąc nie potrzebował.
Dobra, lecimy. Piu. No dobra, wiecie co? Nie będę otwierał trzech. Otworzymy dalej po jednym, żeby było troszeczkę dłuższy opening. Jak słyszycie za oknem głośno, to są werble dla mnie oczywiście. To są bisy, są bisy, ale jest okej, jest okej. Jeden huge to już naprawdę jest mo- mocny opening. Już się zesrałem, że <laughs> dropnie drugi. Jakie by było to piękne, to było takie piękne. Tak szczerze, drugi huge w mojej historii jak gram w Pepsi Mixem i tak odropnął, dosłownie. Drugi huge. Dobra, ostatnie jajko. To już raczej nic nie będzie, ale no, wiecie, o co chodzi, tak. No. No i Lausel. Ale jest git. Ja się cieszę. Opening jak dla mnie na plus. <laughs> Mamy aktualnie dwieście piętnaście wyrapu. Może to nie jest mistrzostwo. Ale wyobraźcie sobie, że miałem no troszeczkę inny, inny rap. Bo wyobraźcie sobie, że miałem o, e, siedemdziesiąt, nie, miałem sto siedemdziesiąt osiem B. Kupiłem sobie tego huge'a wcześniej. On był warty, no tak z dziesięć B mniej. Bo teraz troszeczkę ceny podrosły, bo ogólnie był event z gemami, ale już go nie ma, jakbyście pytali, ale huge stoją na tych wyższych cenach cały czas. Jak Goblin był siedemdziesiąt jeden osiemdziesiąt pięć, to teraz jest siedemdziesiąt, no powiedzmy nawet dziewięć dziewięćdziesiąt sześć, więc no. A Luau był sto dziewięć i sto trzydzieści cztery, a teraz jest sto czternaście i sto czterdzieści. Więc no, jakby zwrócił mi się ten opening, bo miałem sto osiemdziesiąt B, a teraz mam, jak widzicie, dwieście, no powiedzmy piętnaście B z gemem, nie? Jednym B. Naprawdę kozacko, naprawdę kozacko nam wyszedł ten opening. Ja jeszcze, nie wiem, może na pewno wręcz nagramy jakiś opening z tej gry. Jako taki pożegnalny opening, widzowie. Otworzymy około pięćdziesięciu jajek, ale jeszcze wam nie mówię jakich, bo nad tym sam jeszcze się muszę zastanowić. A więc odcinek kończymy ze stanem jednego huge'a, czyli huge Luau Cata. No, nie ukrywam, że na serio jestem zadowolony, że udało mi się go dropnąć z dwudziestu siedmiu jaj, a więc ja będę się już z wami żegnał. Pamiętajcie, zostawkę ła-, zostawcie łapkę w górę i suba po więcej takich emocjonujących filmów, a ja się będę z wami żegnał. Trzymajcie się, cześć!